Widziałem wiele dzimów. Wilkołaki, topielce, rusałki z językiem dłuższym niż nogi, ale żadne z nich nie śmierdziało czystą śmiercią tak jak ona. Cholera. Tak ją nazywają, choć czasem mówią też na nią czarna baba, królowa dymów, ta co wchodzi kominem. I nie, to nie metafora na chorobę, to prawdziwe stworzenie, demon. Klęska w ciele kobiety. I nie mówię tu o zazdrosnej babie, tylko o żywej katastrofie w ludzkiej skórze. Skąd się wzięła, zapytacie? Mówią, że tam, gdzie umierało zbyt wielu w mękach, gdzie krew mieszała się z błotem i łzami, a ludzie tracili nadzieję, rodziła się ona. Z nienawiści, z bólu, z głodu. Czasem przyleciała z południa, czasem z północy. Nikt nie wie skąd dokładnie, ale wszyscy wiedzieli jedno. Jeśli przyjdzie, zostanie tylko cisza i dzwony pogrzebowe.